Zbyt gorąco dla Tomka. Na wyspie Sodor było bardzo gorące lato. Słońce jasno świeciło. Kuba i Tobik wozili dzieci nad morze. To było wspaniałe zadanie. Wszystkie lokomotywy lubią widok radosnych buź dzieci i uwielbiają słuchać, jak dzieci cieszą się na widok morza. Tomek żałował, że nie wiezie dzieci na wybrzeże, ale Tomek wiózł do fabryki lodów wielki zbiornik syropu malinowego. Na plaży było bardzo gorąco, a pani sprzedającej lody skończyły się zapasy. Dlatego, gdy Tomek przybył do fabryki lodów, czekał na niego dyrektor fabryki. Musimy zrobić wiele lodów, zawołał. Musisz pojechać po śmietanę, czekoladę i truskawki. Tomek był zawiedziony. Miał wiele do zrobienia, a chciał zabrać dzieci nad morze. Jeśli przywieziemy wszystko na czas, powiedział maszynista Tomka, jeszcze zdążymy zabrać dzieci. Dlatego Tomek popędził do mleczarni. Zabrał śmietanę i szybko pojechał dalej. Później Tomek musiał zabrać truskawki. Dlatego pojechał do gospodarza Macieja. Tomek musiał się zatrzymać, by przepuścić Kubę. Z drogi! Parsknął Kuba. Przejeżdża pociąg pasażerski. Wagony Kuby były pełne radosnych dzieci. Były w drodze nad morze. Dlaczego to Kuba wiezie dzieci? Jęknął Tomek. W końcu droga była wolna i Tomek ruszył przed siebie.
Droga była wolna i Tomek ruszył w drogę.
Jeśli szybki, jeszcze zdążę zabrać dzieci, sapnął. Dlatego Tomek jechał najszybciej, jak potrafił. I wkrótce przyjechał do gospodarza Macieja. Proszę, pośpieszcie się, sapnął Tomek. Pracownicy farmy załadowali jego wagony. Wkrótce były pełne okrągłych, dojrzałych truskawek. Dziękuję, sapnął Tomek i odjechał. Później musiał pojechać do fabryki czekolady. Tomek pędził w palącym słońcu. Jeszcze zdążę zawieźć dzieci nad morze, dyszał. Tomek pędził coraz szybciej. Jego koła stukały, a tłoki pompowały. Ale jechał tak szybko, że nastawniczy nie zdążył na czas przestawić zwrotnicy.
I Tomek trafił na zły tor. A niech to, zawołał Tomek. Wolno i ostrożnie musiał wrócić do zwrotnicy. Później musiał poczekać, aż przejedzie Tobik. Tobik wiózł dzieci na wybrzeże. Doskonale się bawili. Wszyscy wiozą dzieci nad morze poza mną, jęknął Tomek. W końcu nastawniczy przestawił zwrotnicę. Tomek wrócił na swój tor. I wkrótce znów ruszył w drogę. Kiedy przyjechał do fabryki czekolady, było bardzo późno. Pośpieszcie się, zawołał Tomek. Jeśli będę szybki, jeszcze zdążę zabrać dzieci. Robotnicy załadowali wagony Tomka najszybciej, jak potrafili. Wkrótce były wypełnione proszkiem kakaowym. Tomek był gotów do drogi. Ale robotnicy nie zwolnili hamulców wagonów. Tomek ciągnął najmocniej, jak potrafił. Ale wagony ani drgnęły. Muszę śpieszyć, sapnął Tomek. Ciągnął, sapał i dyszał. W końcu połączenie puściło. Tomek wystrzelił naprzód, proszek rozsypał się wokół. Teraz już na pewno nie zabiorę dzieci, sapnął Tomek. Po jakimś czasie wagony Tomka były gotowe. Kierownik bocznicy zwolnił hamulce i Tomek ostrożnie wyjechał. W końcu pociąg skręcił w lewo przy starym kościele. Tomek dotarł do fabryki lodów. Myślał, że jego zadanie jest prawie skończone, ale mylił się. Dyrektor fabryki czekał na niego. Lody wkrótce będą gotowe, powiedział. Musisz je zawieźć nad morze. Tomek był bardzo zawiedziony. Wolałby zamiast tego zabrać nad morze dzieci. Chciał usłyszeć, jak cieszą się na widok morza. Jechał wzdłuż wybrzeża nad morze. Szkoda, że nie wiozę